Siemanko, to wasza Oceania i słuchajcie, będziemy robić sobie dzisiaj dziewczynkę skina, nie wiem jak to nazwać, chyba skina można tak nazwać w The Sims 4, ponieważ chciałabym mieć taką o dziewczynę. I słuchajcie, sekundę, wróciłam i zobaczcie, co znalazłam. Koci sweterek! On jest nasz. On jest nasz i tylko nasz. Teraz patrzę sobie na warianty kolorystyczne, ale myślę, że ten był najlepszy. Spódnica. Jaką by spódnicę tu? Taką niebieską. W ogóle jestem fanką tego skina. A jakbym się pozbyła czapki? Króciutkie masz włosy, wiesz. To się zmieni, bo chciałabym mieć włosy dwukolorowe. Niekoniecznie te. Zobaczcie, irokez. Oczywiście nie mój styl, ale gdyby zrobić taką, nie, nie podoba mi się. W ogóle zobaczcie. Znalazłam idealne włosy! O, lodziki. Ej, będą... Zostają. No, będę miała zbitkę najlepszych tych. Będę miała zbitkę najlepszych rzeczy. Wow. Buty są idealne oczywiście. Ostatecznie wybrałam takie coś. Naprawdę, ja nie rozumiem makijażu w Simsach, ale po prostu tam. Okulary. Może jakieś okulary? Nie. Nie pasują do niej. Dobra. Czy coś jeszcze tu by można dodać jej? Na przykład naszyjniki można by było. A ty co? Bo ci nie widać tego naszyjnika. A, bo pewnie po prostu blokuje się. Dobra. W takim razie nie będzie naszyjnika i chodźmy zobaczyć do oficjalnych. Weź te buty zmień, kobieto. Masz być wytworna. Będziesz miała takie. O. Sukienka. Do takich do pracy... Czekaj. Oficjalne to raczej bym coś takiego nie dała. Dałabym ci bardziej... Pff, nie, czegoś takiego na pewno nie. To jest bardziej na imprezę.
Na oficjalny to bym bardziej dała coś takiego, albo coś takiego, albo... Nie, bo to jest ta poprzednia. Zapomniałam. Ale w sumie ta spódnica albo ta. Plus górna część ubioru to weźmiemy na razie to. Słuchajcie, najgorzej to nie wygląda. Tylko musimy zrobić hop. No właśnie. Ta spódnica, żeby była w jakimś innym kolorze. O! Ej, no zobaczcie, ładnie. Chcemy, żeby była chuda? No może nie aż tak. O! Mamy wszystko. I zobaczmy teraz sobie sportowy. No, jest prawie spoko. I jest git. Łocie kocikam, a ty chcesz biegać tym? Kobieto, ty w tym nie... żadnych ćwiczeń nie zdołasz zrobić. No, proszę bardzo, masz profesjonalnego Nike. Prawda? Prawda? No jasne, że tak. O Boże. I to jest do spania. W ogóle nigdy nie rozumiałam tego. Ani tego. Ja bym ci dała taką piżamkę. A ryziowa będzie. Ryziowa. Tylko że do spania prosiłabym cię, kochanie, żebyś zdjęła wszelki makijaż. Ponieważ wszelki makijaż do spania jest zabroniony całkowicie. O. To mi sugeruje, że to miała być Barbie. To mi sugeruje Barbie, <laughs> ale ja w tym nie widzę za bardzo Barbie. Nie wiem jak wy. Co wybrałam? Wybrałam sukienkę i się pozbyłam tych dziwnych okularów. I słuchajcie, słuchajcie. Kolczyki z lodami są wszędzie. Bo te kolczyki podbijają moją ten. O Boże. O Boże. Co ty męskie dałaś? Męskie to są? Nie no, niemożliwe. Jestem tego fanką. Oto i nasza przecudowna, kochana ta Simka. O. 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 Cry, cry, cry. Miau, miau, miau. I oto i tak wygląda nasza Simka. I zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać w rozgrywce. Ale zobaczmy sobie w ogóle, jaki ten kreatywność. Dobrze by było, gdybyś była malarką. Szczęśliwa rodzina. Nie, nie, nie chciałam tego. Chciałam, byś była molem książkowym. Zapaleńcem oczywiście nie będziesz. Możesz być także aktywna, ale materialistką to ty raczej nie będziesz.
Nie cierpi dzieci? Nie powiedziałabym. Towarzyska. O, to ci pomoże w życiu, kochana. I jak ją nazwiemy? Oceania Syrenia. I tak ją nazwiemy. I tak, udostępnię wam ją, oczywiście. Tutaj tak wygląda i udostępniamy. A ja się z wami pożegnam i na razie.